You know what I like about you, Jack? You know how to keep things off the books. Try to go up the balcony. Go down that hall. The safe will be in his room. You know what to do.
And I'll keep it hush.
No i siemano, siemano, siemano. Dzisiaj mam dla ciebie smaczek. Dzisiaj sobie pogramy w amerykańskiego złodzieja. <clears throat> Chociaż ja bym to przetłumaczył bardziej jako po V. Aha. Wolę na tak. Przynajmniej nie będę widział jego paskudnego ryja. Co to było? Weź, zabieraj. No, pogramy sobie w amerykańskiego złodzieja, bo to jest naprawdę fajna, relaksująca gra. I, I co jeszcze można o niej powiedzieć? No i jest zajebista. Tutaj strażnik, weźmiemy ci na lajcie.
I better hide. Wait him out.
Dobra, tu się schowamy. Ja tutaj w sumie widziałem mniej więcej, jak to się przechodzi, tą pierwszą sekwencję. O, idzie, idzie. Mogę coś tu zrobić? Dobra, poszedł. Cyk. Tutaj można coś podwędzić. O, o. On mnie słyszał. Dawaj to. Kurczę, ja bym się skusił, żeby tam na dół pójść. No ale tam chyba nic nie ma. Dobra, innym razem tutaj wejdziemy. Teraz nie ma czasu. Zamykaj, zamykaj. Jeszcze jakaś do otwarcia jest? Dobra, wszystkie. A co to? Lista akcji. Nic nie mogę zrobić. Dobra, my tutaj wrócimy kiedy indziej. Dawaj coś, dawaj. Wszystko ci podwędzę. Uuu. Co to jest? Kiczowate kolczyki, ekwipunek P... Słyszę coś. Ktoś chodzi. Ekwipunek pełny. Gdzie jest mój ekwipunek? Mm, no nie wiem. Postać? Eee, reputacja, posiadłość. Dobra, na razie sobie daruję. Aha.
A painting of himself in his bedroom? Must be how he gets in the mood.
Get down to the ground! You must be new here, 'cause you see, this here's the mayor's house. I bet the tour guide didn't spell that out for you.
No właśnie, jestem trochę nowy.
But don't worry, I'll set you up in the best hotel in town.
Zajebiście.
Welcome to Shady Woods, boy.
Mhm. Dobra, wyjść z więzienia to nic, nic trudnego, nie? Dla takiego zło...
Caught by a small-town cop? <laughs> Oh, I bet you're glad it's off the books.
No co jest? Mam nadzieję, że się nie śmiejesz ze mnie, kurde.
Sunrise Motel, room two. If you can still sneak past one lazy guard anyway.
Room two. Kurde, ja jestem mistrz, mistrz skradanki. Pewnie, że umiem się prześlizgnąć. A... Dawaj to i otwieraj. Dobra, otwieramy. I z buta! Pyk. Tu nic nie ma, coś to nie. Skradaj się C. No to się skradamy. Gdzie ten strażnik? Ło, siema gościu, siema. Co tam, co tam słychać? Czekaj, zajrzę do niego. Gdzie to jest to C? O, siema, policjant. Siema. Tam coś jest. Jazda, jazda, dziewczyno. Aha. Tutaj muzyka leci, ale ja zauważyłem, że jej nie będzie słychać. Tutaj zabieramy to. Plecak. No, będę miał gdzie swoje rzeczy nosić. Tutaj coś mogłem zabrać? Coś tu było? Chyba nie. Co to było? Aha, mogę na kuckach jeszcze biegać, tak? No zaje fajnie. Nic tutaj nie można wyciągnąć, tam jakiś safe jest. A, nic nie mogę, z buta też nie mogę. Co oni mają tutaj taki burdel? Dobra, spadamy stąd. A, no, normalnie. O, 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 o. Chociaż nic nie ma, żebym mnie słyszał. Tutaj, exit. A, ej, ty tam siedź i zostaw mnie w spokoju. A, użyj klucza elegancko i z buta. Dobra. Zamykamy. Z buta i jedziemy. Czekaj, czy ja się muszę skradać?
Eee, tam ktoś jeszcze jest. Dobra, skradaj się. Ziomuś, skradaj się i jedziemy. Dobra, jedziemy, nie ma czasu. Co to jest tam? Eee, czy jakieś kamery tutaj są? Czy ja tak sobie biegam? Kurde. Pojedź autobusem. No z chęcią, no kurde, daj mi autobus i już mnie nie ma stąd tutaj. Eee, gdzie to było? F. Kurde, fajnie, użyj klucza. Z buta. Zamykaj. Zamykaj z buta. Coś tu jest? Lista akcji. O kurde, mogę zamknąć na, na klucz, tak? Jeszcze czekaj. Eee, spoko, fajnie wiedzieć. O, jest autobus. Znaczy przystanek. Dobra, jedziemy. Z ten. Ciśniemy. E. Jedziemy. Kurde, tych ekranów nie zdążę przeczytać nawet. No dobra. Mm. W sumie nie wydaje mi się, żebym gdzieś daleko pojechał. Office. Jesteśmy w hotelu. Idziemy do ofisu? Może nie. Co to? Ukryj się. Jak kurde cyganie w śmieci w ten, w koszu na śmieci? Jak jakiś cygan? Dobra, zostaw to. Idziemy do tego pokoju. No i myk. Trzeba się kimnąć przed robotą.
You're still on the job, but you're not gonna be able to just sneak in there again. You're gonna have to go the slow way. The cops have got your car on the lot.
Slow way.
Grab it and go to Bar sixty-six. Talk to Stacks. He'll set you up in this town.
No problemu. Da się zrobić. Ale to co, muszę się teraz wracać tam na ten posterunek po swoje auto? Tu nic nie ma, tutaj nic nie ma. Narzędzie jubilerskie, tutaj coś jest, tutaj nic nie ma. Dobra, jazda. Zamyk. Aha, dobra. Zamykamy, żeby tutaj nam nikt tutaj nie wszedł. Idziemy komuś obrabować chałupę. Użyj wytrychu. Nie mam wytrychu. No dobra, no to jedziemy po auto.
A, dobra, to chyba gdzieś tu jest. Myślałem, że gdzieś tam skąd przyjechałem. Co? Cheap Motel. Aha, czemu ja to wcześniej przetłumaczyłem tą grę jako ten? Polski... Po, Polak w Ameryce, kiedyś to raz powiedziałem. Bo coś mi się wydaje, że tą grę robili Polacy. Znaczy jedynkę, to coś mi się tak obiło o uszy. A tutaj co? Przełącznik bramy. Dawaj ten przełącznik i nie ma mnie. Elegancko spieprzamy. Mogę już? Mogę. A ten drugi? A, nie ma kół. Dobra, jedziemy do pubu. Na browara. I w lewo. W drugie lewo. Siema, siema tam. Gdzie jest ten pub? Gdzieś tu. No jest coś. Jest tutaj. Mogę im porozjeżdżać te motory? Chyba nie. Dobra. Jedziemy, jedziemy. Z buta. Puh. Jakie wejście. Wejście smoka.
You're Jack. I know by that look in your eye. You got that face like you're looking for Stacks. Yeah, I know who sent you. So here's the deal.
No właśnie.
I need me a thief. A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can every time he goes around the back.
What the hell you talking about?
Listen up, 'cause I got you a job already.
Uuu.
Some shit for brains up in that there trailer park stole my bike. It's a chopper.
It's a chopper.
Go steal it back for me. And don't get shot, 'cause I don't want no bullet holes on my chopper.
Mhm. Nie daj się postrzelić. No dobra, damy radę, nie? Tylko daj mi gnata. A ty, ziomuś? Ja to jest policjant. Kowalski. Kowalski to jest. A, siema ziomuś, potrzebuję zdjąć z siebie policję. Potrzebuję informacji. Aha, dobra, dobra, dobra. Ten będzie tutaj, jakbyśmy potrzebowali ten policję nas tutaj z, yy, zgubić. No dobra, to jedziemy po ten chopper. Dawaj moją, moje Maserati. Ona sobie tak pomyślałem, że ona po ulicy idzie. Dobra, gdzie jest ten motor? Gdzieś tam. No to jazda, dziewczyno, nie ma czasu. Weźmiemy mu szybko ten motor, skołujemy. Teraz. Śpij do siódmej rano na przykład. Eee, siódma. Śpij. Dobra. Anuluj, wychodź i jedziemy. Jedziemy tam. Siema Bob. Przybliż. Aha.
Zaznacz Boba. A, o, jest. Zaznacz, oznacz tylny płot po prawej stronie. Aha, czekaj do północy. Aha, no i dobra, tutaj przez bramkę się dostaniemy. Tam będzie trzeba coś, ten motor znaleźć. Gdzie jest ten samochód? Tutaj. Lecisz, maleńki, lecisz. Dobra, śpimy do godziny północ. Aha, jeszcze raz. Śpi do północy. Dobra. Załóż przebranie. Aha, no to ten plecak. Dobra, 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 dobra. Podoba mi się. Eee, tego wcześniej nie było. Już? Tego właśnie wcześniej nie było, że się przebierałeś. To spoko nawet to jest. Aha, i dobra, no to jedziemy. To kurde, to już takie roboty to ja ro- z zamkniętymi oczami robię. Siema Bob. To czekaj, skradać się. Siema Bob.
I guess I should steal something while I'm here.
No kurde, po drodze jak już jesteśmy, no to dawaj. Bierzemy wszystko jak leci. Te beczki też zaraz zabiorę. Eee, jedziemy, dawaj pizzę. Pizzy nie mogę. I z buta. Zamyk-, zamykaj. Dobra, tam sobie Bob siedzi. Gramofon, dawaj gramofon. Kas, kas, kurde, kasę oczywiście, że bierz. Tutaj coś. Kasa, no oczywiście, zabieramy patelnię. No nie, no chyba patelni nie potrzebuję. Tutaj coś było? Nie, ale tu jest kasa. Kasa, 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 więcej kasy, jeszcze więcej. A nie, co to było? Kasety. Dobra, mogą być kasety. Stare tenisówki śmierdzące. Nie, ich nie chcę. Kasa? Nie, więcej śmierdzących tenisówek. A, dawaj to. No dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Chałupa zrobiona. Tam do tego Boba chyba nie wejdziemy. Do Billy! O kur... Billy! Mm. Billy, ty cholero jedna. Idziemy gdzieś tutaj. Tu zamknięte. No, Billy. Oż ty cholero, jak ty mnie zaraz zoba- <laughs> Billy jest ślepy. Billy jest ślepy jak kurde ten, jak kawka. Dobra. Wal się, Billy. Ja sobie biegnę tu. Jakiś problem? No, mam nadzieję, że nie. Tu jest ktoś? To jak tak sobie biegam? Dawaj tutaj coś. Uuu, dobra, dobra, już jestem cicho. Jestem przecież rasowy złodziej.
Kontener. Co to jest? To chyba jest jego motor. No to...
I won't be driving this off into the sunset. Better go tell Stacks his bike is a pile.
Mm, co to jest to okrągłe coś? To jest koło? To? To jest koło, ale brzydkie, brzydka tekstura na oponę. No niby tak, niby to miałoby być koło. Co to jest? A to? Dawaj, dawaj, wszystko. Toster? Dawaj toster. Coś jeszcze tutaj mogę podwędzić? Chyba nie. <clears throat> Eee, dawaj to. Aha, no dobra. Tutaj jest jakaś furtka. Okej, tu nic nie da rady. No dobra, no to wchodzimy tak samo jak... A tutaj jeszcze wejdę. Zobaczę, czy coś tutaj jest. Dawaj. Pełen ekwipunek. Hmm, ale patelnię weźmie. A to? Tego już nie da rady. Tu nic nie ma. No dobra, to spadamy stąd. Motor sprawdzony. Ewentualnie ja tutaj jeszcze później wpadnę, jak już będę rasowym złodziejem tego miasta. A póki co, no to ja wiadomo, świeżynka, nowy, ekwipunku nie mam. Trzeba pozbierać te wszystkie, e, jak to się mówi, wytrychy, nie wytrychy, większy plecak trzeba będzie sobie zrobić, żeby te beczki stąd wynieść. I obrobimy tutaj Billy'ego. Billy, dobra, ja robię i już mnie nie ma. Nawet jak mnie słyszałeś, to ja mam to gdzieś. Aha! Zrobiłem ci chałupę, nawet nie wiesz kiedy. Czekaj, gdzie jest ten samochód? Tutaj, jedziemy. Dobra, jedziemy do tamtego ziomka. Powiedzieć mu, że lipa i będzie musiał się przesiąść w autobus. Że od dzisiaj autobusem będzie jeździł. Ale spokojnie, akurat tutaj jakiś autobus jeździ. Dobra, jedziemy. Gdzie to było? Gdzie ten bar? Tutaj hotel. Okej, elegancko, punkciki wpadają. Jesteśmy już tutaj w barze. Kurde, wszystko w jednym miejscu. Dobra, pyk. I z buta. No i ziomuś.
How you doing?
No masz przerąbane, bo jeździsz od dzisiaj autobusem. Wróć do auta i przebierz się w codzienne ubranie. To, to tylko to, że mam się przebrać? Mam nadzieję. Dobra, F, zmień ekwipunek. I co już? To będzie o? A jest, dobra, wróć do Staxa, Stax. Z buta je, jedziemy. Pyk.
How you doing?
How you doing? Przynoszę złe wiadomości. Dzisiaj musisz sobie karnet miesięczny kupić.
Son of a bitch. Well, if I can't have my bike, I want me some Justice.
Justice. No dobra, no dawaj.
Or steal me whatever. You get me from them the fair market value of my bike.
Whatever.
Oh, and break something while you're there.
Break something. Okej, dobra. Mam się jeszcze raz tam dostać. Sprzedaj fanty. W Lombardzie. No dobra. Kowalski, siema, siema. Gdzie jest ten Lombard? Tutaj na mapie pokazuje, że to jest Lombard. Bu, z buta. Dobra, gościu, jakaś kwestia do gadania? Co masz do sprzedania? No dobra, coś tu mamy. Gramofon. Sprzedawaj wszystko. Te kasety, coś mi się wydaje, że to jakieś, nie wiem, kolekcjonerskie, kolekcjonerska rzecz. No ale dobra, sprzedajemy wszystko. Coś mogę kupić? Nie, zamknij, dobra. Co teraz? Naucz się zdolności włamywania level jeden w menu. Dobra, gdzie jest ten level? Dobra, jest. Eee, postać. Level jeden, naucz się. Elegancko, tego też mogę się nauczyć, tego nie. Dobra. I co teraz? Sprzedaj łupy i kup młotek. Aha, łupy sprzedałem. To dawaj młotek. Lornetka. <clears throat> Co on tutaj tą ręką robi? Dobra, jedziemy teraz. Rzut, mogę rzucić sobie? Nie. Eee, no dobra, to jedziemy tam z powrotem. I trzeba mu tam zrobić najazd na chałupę. Wjazd na chatę. To się da zrobić. Gdzie to było? Stacja paliw. Tutaj patrzę na mapę, co my tutaj mamy. siedemset dwa, siedemset trzy. Aha, ponum-, chałupy są ponumerowane, spoko. Dobra, jedziemy po ten motor. Już Billy'ego widzę na mapie. Eee, tak to... Czy poczekamy do nocy? Poczekamy do nocy. Śpi. Na przykład dwudziesta trzecia. Na przykład północ niech będzie. Pyk. Ekwipunek, bierzemy swoje ubranie na robotę. Jedziemy. Co? Narzędzia, interakcja E, aby się dostać do niektórych budynków. Dobra, ja wiem, o co chodzi mniej więcej. Czekaj. Skoro ja mam młotek. Aha. Dobra, spoko, czaję, czaję. Śmiesznie to wygląda, ale się udało. I z buta. Dobra. Tutaj znowu ktoś jest? Tak, tutaj ktoś znowu jest. Spoko, spoko. Aha, dobra, czaję o, to, o co chodzi, bo to będę musiał właśnie, ja to podnoszę. Ja i teraz idę wolno i to trzeba przenieść do samochodu. Dokładnie jak w jedynce. Saje fajnie. Dobra. Bierzemy to. Tylko ja tutaj miałem coś porozwalać. A co ja mam tutaj porozwalać?
Może Billy'ego trzeba tam ten... Jemu nastukać. Dobra, aha, dobra, mogę biegać. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra, otwieraj bagażnik. O, to odłóż. Zabieraj, zabieraj. I do fury. Cyk. Zajebiście. Dobra, idziemy zobaczyć. Może jeszcze coś tam uda mi się rozwalić na szybkiego. Chociaż co ja bym miał tutaj rozwalać? Hmm. Idziemy zobaczyć, kto tutaj, kto, kto tutaj w chałupie jest. Może się dostaniemy do środka. A, on tu jest. Ten, co rano tam siedział. Aha. Dobra, dobra. O, o, o. On się niepokoi. Ale to miesza z tym. Tutaj drzwi nie ma. Właśnie, on musi iść naokoło. O, dobra, spieprzamy stąd. Bo on idzie tutaj. Zamykaj. Za, kurde, otwórz to i zamknij. O. Dobra, on idzie, to my robimy chodu, nie? Mnie tutaj nigdy nie było. Zanim on sprawdzi teren, to ja już będę tam w tym barze sześćdziesiąt sześć. Dobra, jedziemy. Mam to pudło? Mam. No i elegancko. Do Billy'ego później wrócimy. Później mu zrobimy wjazd na chatę. Dobra, wracamy do pubu. I ja będę kończył, bo to taki wprowadzający. Elegancko, tutaj S na pewno, jako D, słabo. No tak, bo nic nie pobiłem, nie? Miałem coś tam rozwalić. Nie wiem co. No i dobra, lecimy. Mam twoje części. Zostawiłeś z... Aha, zostałeś zauważony. O to ten kierowca mnie widział? O kurde. Trzeba się przebrać, e, bo zostałem zauważony w jakimś ubraniu. Mm, kwipunek, to weź to. Wysiadka. Aha, nie wiem czy wspominałem, ale ten prolog jest do pobrania za darmo, więc jak ktoś by był zainteresowany, to proszę bardzo.
How you doing?
How you doing? Nic nie ma. Aha, te części trzeba mu przynieść, dobra. Więc jak ktoś by był zainteresowany, no to bierz, pobieraj. Prolog jest za darmo. Ale dobra, oddamy mu te na części. Zobaczymy, co on chce, co on będzie chciał. I czy, tymi częściami dawaj. Jeee! Kur, nie udało się. Co tutaj mam rzucić? No to masz. I co, już? Już?
How you doing?
How you doing? A jest, mam twoje rzeczy.
I heard about what you done over there, and I like it.
I, I like it.
That's good, 'cause I got more work for you already.
<laughs> Kite, kurwa, to jest. How you do?
I'm thinking I ought to invest.
some rare vinyls.
Mmm, okej. Lekkie, małe, przyda się.
Problem is, the best ones ain't on the market. Word is, the best ones are on seven oh one Cedar Drive.
Cedar Drive siedemset jeden.
This time, don't break nothing.
Don't break nothing. Okej. Dobra, siedemset jeden, chałupa siedemset jeden. W poszukiwaniu informacji. Zajefaj. Aha, ta muzyka tutaj nie gra, co ja ją słyszę. Ja to muszę naprawić. Bo zauważyłem, te butelki w powietrzu stoją? Nie, no jest tam jakaś minimalna szyba. No dobra, ja tutaj robię pauzę. Ehm, czekaj, jeszcze gdzieś tutaj można było zapisać grę, nie? Gdzieś w jakiejś budce telefonicznej, gdzie to było? Gdzie ta budka telefoniczna, żeby zapisać, żebym był kurde pewien, że to na pewno będzie zapisane. Ona gdzieś tam po, po drodze była, czy mi się zdaje. No czekaj, ten samochód. Tutaj jest ten parking. To tutaj będzie motel. I tu będzie ta budka telefoniczna. Jest budka, dobra. Cyk, zapisuj. Pyk, tak? A chapter jeden, chapter zero. No dobra, niech będzie tu. Zapisz. Nie wiem, zapisz. No dobra, panie i panowie, ja tutaj robię pauzę i za chwilę jedziemy, no mówię, do chałupy siedemset jeden, tam zrobimy im wjazd na chatę. Będzie zajebiście, będzie zajebiście, bo to jest gierka taka relaksacyjna na maksa. I tak jak mówię, wszystko tutaj, co jest widoczne teraz, to, to wszystko będzie w mojej kieszeni albo w moim plecaku, albo, albo ewentualnie jeszcze w samochodzie. Tutaj mam miejsce, wiadomo, nie? Będziemy ładować, ładować i jeszcze przyczepkę się później kupi na, na resztę fantów. No dobra, misiaczki, e, tutaj was ziomuś pozdrawia, jak to się mówi, amerykański złodziej. Siema, siema, no i do następnego.